Postawiłem na bananowce, dlatego że może być ich bardzo dużo. Szybko rosną, dają cień, dają owoce. Oczywiście z bananów też można robić. Ja już zrobiłem wcześniej bardzo dobry, coś jedzie, ocet, ale można robić też alkohol. Wiele, wiele rzeczy. A tu wam pokażę, o, jak papaje rosną. Tutaj to w ogóle mamy taki trochę ogród. Tutaj są też arbuzy. Tutaj takie zielone, co widzicie, to jest klitoria. W Europie ponoć zakazana, ale nie wiem dokładnie. O, teraz na wody dostały bambusy. Ja tutaj to je związałem, żeby zrobiły mi cień, ale teraz jak są mokre, to tyle ważą, że się aż kładą no, na ziemię. Ja tutaj postaram się jakoś przejść. A tu wam jeszcze pokażę, o, arbuzy pierwsze rosną. Tutaj wam pokażę takie ciekawostki. No nie za piękne, nie za piękne. Teraz od Michała nasiona wziąłem czerwone pasiony, będę sadził. Zresztą też winogron będę testował po raz kolejny w Kambodży, bo to już ludzie robili. Pasiony zaraz pójdą do wody, a tutaj jeszcze się nie obejrzałem dobrze, a Srejmom już tutaj usmażyła banany z jajeczkiem. Tylko te świeże banany, ale skacze ten obraz. No trudno. W każdym razie, ktoś będzie chciał zobaczyć, to zobaczy. Tutaj mamy produkt, który no, jest cały czas, podczas projektowania. O, może tak. Tak wygląda obecnie nasz ocecik. Teraz testuję też ocet z pieprzem. Będę robił też inne wersje. A tutaj mamy w buteleczkach olej kokosowy 250 ml. A tu jest seteczka, ale to jest bardziej taka próbka. Ale być może gdzieś coś, takie seteczki też pomyślę. Zresztą myślę o dozownikach, myślę o troszkę o butelkę zostawimy oczywiście szklaną, ale tutaj będzie coś nowego. No a tutaj jest takie coś, a się dowiecie później w przyszłości, być może w ogóle się nie dowiecie, ale jest to bardzo pyszne i bardzo dobre. A tu jeszcze raz jajeczko z bananami świeżymi, co najważniejsze, bo takie chyba są za miękkie już dojrzałe. W każdym razie jakaś taka potrawa, być może khmerska, a być może poleciała na fantazji po prostu.